Ludzie, którzy przeszli przez ból, noszą w sobie coś, czego inni nie potrafią dostrzec. Carl Jung ujawnia 13 ukrytych cech, które zdradzają ich wewnętrzną siłę. Czy zdarzyło ci się spotkać człowieka, który zawsze się uśmiecha, wydaje się silny i nigdy nie ugina się pod ciężarem losu? A potem pewnego dnia odkrywasz prawdę, za tym uśmiechem kryją się bezsenne noce, ciche łzy w samotności i bitwy, których nikt nie widzi. To właśnie natura bólu psychicznego. Rzadko bywa widoczny dla innych. Nie każdy ból zostawia bliznę na ciele. Wiele ran ukrywa się w duszy. I ta cisza zamienia się w fałszywą siłę, w pancerz kontroli, w przesadną twardość. Carl Jung przypominał ból, który nie został zrozumiany, nie znika. Ukrywa się w nieświadomości, krwawi dalej od środka, aż w końcu staje się zachowaniem, staje się powtarzającym się wzorcem życia. Wyobraźmy sobie chłopca, Dawida. Dorastał w domu pełnym napięcia. Szybko zrozumiał, że jeśli pokaże smutek czy słabość, zostanie skrytykowany. Wybrał więc milczenie. Ukrył swoje prawdziwe emocje. Po latach Dawid wyrósł na odnoszącego sukcesy mężczyznę. Chłodnego, zdyscyplinowanego, panującego nad każdą sytuacją. Na zewnątrz obraz siły. W głębi jednak samotność tak dusząca, że brakowało mu tchu. Bo stary ból nie zniknął. On tylko zmienił formę. Stał się sposobem życia. Stał się maską, którą Dawid pokazywał światu. I właśnie na tym polega istota niewidzialnych blizn, o których pisał Jung. Rana na skórze może się zagoić, ale rany psychiczne zostają w podświadomości, kształtują wybory, relacje, a nawet sposób, w jaki patrzymy na siebie i innych. Możemy wierzyć, że wyszliśmy z bólu. Ale on wciąż działa w cieniu. I wtedy pytamy, dlaczego znów powtarzam te same błędy? Dlaczego mimo starań wracam wciąż do tego samego miejsca? Odpowiedź jest prosta, ból nigdy nie został zobaczony, nigdy nie został zrozumiany. Ale celem tej podróży nie jest rozdrapywanie ran. Nie chodzi o to, by wiecznie być ofiarą przeszłości. Wręcz przeciwnie. Chodzi o odwagę, by spojrzeć na te blizny i odkryć 13 ukrytych cech, które pozostawił ból. Na pierwszy rzut oka wydają się przypadkowe, ale w rzeczywistości tworzą jeden system. A kiedy je rozpoznasz, zrozumiesz, dlaczego działasz tak, a nie inaczej. Dlaczego kochasz w ten sposób. Dlaczego wciąż tkwisz w znajomych schematach. I co najważniejsze, zrozumiesz, że masz wybór. Możesz zmienić swoje życie. Spójrzmy na Sara. Na zewnątrz kobieta niezłomna.
Pracuje dwa razy ciężej niż inni. Nie poddaje się. Ludzie widzą w niej bohaterkę, ale w środku ciągłe zmęczenie. Poczucie, że nigdy nie jest dość dobra, że musi wciąż udowadniać swoją wartość. Jej ból z dzieciństwa, poczucie odrzucenia i braku uznania zamienił się w nieustanny przymus działania. Dowód na to, jak niewidzialne blizny nadal sterują naszym życiem. Carl Jung powtarzał, to co nieuświadomione powróci jako los. Dopóki nie rozpoznamy bólu, zamienia się on w przeznaczenie. Zmusza nas do odgrywania tego samego scenariusza. Ale jeśli mamy odwagę spojrzeć mu w oczy, to co było ciemnością staje się światłem. A ból staje się żyzną glebą dla wzrostu i przemiany. Dlatego już na początku chcę zaprosić Cię do podróży. Nie będzie łatwa, ale będzie bezcennie ważna. To podróż ku rozpoznaniu niewidzialnych blizn. Podróż ku 13 cechom, które ból ukrył w naszej psychice, w sposobie kochania, w sposobie kontrolowania, w sposobie odrzucania innych. Każda cecha to lustro. Pokazuje nam, że nie jesteśmy sami w naszych doświadczeniach. A gdy je zobaczysz, pojawi się szansa, by nie tylko przetrwać, ale zacząć żyć świadomie, żyć wolniej i naprawdę się uleczyć. Kiedy dziecko dorasta w środowisku pełnym niepokoju, jego ciało i umysł uczą się bronić. Te mechanizmy początkowo są tylko reakcją na przetrwanie, ale z czasem stają się osobowością, cząstkami, bez których dorosły człowiek nie potrafi już żyć. Carl Jung nazywał to fałszywym ja, pancerzem zbudowanym po to, aby przetrwać w świecie zbyt niebezpiecznym dla prawdziwej natury dziecka. Cztery pierwsze cechy, które dziś odkryjemy, to najczystsze przykłady tego, jak ból przemienia się w zbroję. Hiperniezależność, nadmierna empatia, lęk przed prawdziwą bliskością i maska siły. Zacznijmy od hiperniezależności. Osoby, które ją noszą, często budzą podziw. Potrafią same zadbać o wszystko. Karierę, rodzinę, kryzysy. Nigdy nie proszą o pomoc, bo dla nich zależność oznacza zagrożenie. Ale pod tą samowystarczalnością kryje się wspomnienie, gdy byli dziećmi, pomoc nigdy nie nadchodziła. Czasem zamiast wsparcia spotykały ich kpiny, obojętność, a nawet kara. I tak w ich pamięci zapisało się: jeśli chcę przeżyć, muszę radzić sobie sam. To właśnie narodziny fałszywego ja, struktury nie po to, by żyć autentycznie, lecz by przetrwać. Problem w tym, że z czasem ta zbroja staje się coraz cięższa. Człowiek hiperniezależny może stać wśród tłumu przyjaciół, a i tak czuć się samotny.
bo nie pozwala nikomu podejść naprawdę blisko. Druga zbroja to nadmierna empatia. Od najmłodszych lat takie osoby uczyły się skanować atmosferę w domu. Marszczenie brwi ojca, chłodna cisza matki, najmniejszy dźwięk mogły oznaczać nadciągającą burzę. Aby przetrwać, musieli stać się emocjonalnym radarem, zawsze wyczuwającym nastroje innych. W dorosłym życiu są przyjaciółmi, partnerami, współpracownikami, którzy rozumieją wszystkich, ale w środku są wyczerpani, bo zawsze przedkładają cudze emocje nad własne. Jung tłumaczył to jako formę projekcji. Nieświadomość próbuje uleczyć własny ból, opiekując się bólem innych. Ale zamiast uzdrowienia prowadzi to do relacji jednostronnych, gdzie dają wszystko, a otrzymują niewiele. Trzecia cecha. Lęk przed prawdziwą bliskością. Ci ludzie potrafią kochać, ale zawsze zostawiają część siebie w ukryciu. Śmieją się, rozmawiają, dzielą się, ale za wewnętrznym murem. Za każdym razem, gdy bliskość staje się zbyt głęboka, ich nieświadomość ostrzega: uważaj, jeśli się otworzysz, znów cię opuszczą. Jung mówił tu o działaniu kompleksów nieświadomych. Dawne rany, porzucenie, zdrada wracają jako zazdrość, gniew bez powodu, a czasem nawet nagłe zniknięcia. Na zewnątrz nie rozumieją, dlaczego reagują tak gwałtownie, ale w środku to małe dziecko drżące ze strachu wciąż pamięta dawny ból. Tak rodzi się serce, które jednocześnie pragnie miłości i panicznie się jej boi. I wreszcie maska siły. To osoby, które cały świat podziwia. Pokonują trudności, niosą odpowiedzialność, nigdy nie pozwalają sobie upaść. Stają się symbolem hartu ducha, miejscem, do którego inni zwracają się po oparcie. Ale kiedy drzwi się zamykają, a wokół zapada cisza, ujawnia się ich zmęczenie. Jung nazwał to zamrożeniem persony. Maska stworzona tylko po to, by wchodzić w interakcję ze światem, z czasem staje się nieusuwalną zbroją. Ludzie wierzą, że nie potrzebują pomocy, a oni sami boją się przyznać do słabości. I dlatego upadają w samotności. Nie dlatego, że nikogo obok nie ma, ale dlatego, że nikt nie widzi ich prawdziwego wnętrza. Te cztery cechy, choć tak różne, są mechanizmami przetrwania. Musimy zrozumieć, w pewnym momencie życia były niezbędne. Bez nich dziecko mogłoby nie przetrwać. Ale w dorosłości te zbroje nie pozwalają nam żyć w pełni. Oddzielają nas, wyczerpują i zamykają w samotności. Jung przypominał, dopiero kiedy rozpoznamy, że mechanizmy przetrwania nie są nam już potrzebne, odważymy się je odłożyć. A wtedy prawdziwe ja może wreszcie żyć, kochać i naprawdę się uzdrowić. Są rany, które nie objawiają się łzami ani wybuchami gniewu. One żyją w nadwrażliwości tak subtelnej, że aż wydaje się nieracjonalna.
To wtedy, gdy zbyt głośny dźwięk ściska serce, gdy ostry blask światła staje się ciężarem, gdy w tłumie człowiek pragnie tylko uciec. Piąta cecha, nadwrażliwość przenikająca, jest właśnie takim mechanizmem obronnym, którego ciało nauczyło się, by przetrwać. Carl Jung powtarzał, to, co nie zostaje uświadomione, powraca jako los. To, czego nie da się wyrazić słowami nieświadomość, zapisuje w ciele. Dziecko, które dorastało w ciągłym napięciu, zawsze czekając na wybuch gniewu czy nagły chaos, rozwija układ nerwowy w stanie wiecznej czujności. A kiedy w dorosłości zagrożenie znika, czujność ta przemienia się w zmęczenie. Wrażliwość staje się ciężarem, a zwyczajne bodźce przytłoczeniem. Za tą wrażliwością kryje się przesłanie: ból nie został uświadomiony. Ciało próbuje mówić zamiast umysłu. Innym mechanizmem pozornie odwrotnym, a jednak z tego samego źródła jest obsesyjna potrzeba kontroli. Ci, którzy dorastali w chaosie, doskonale pamiętają bezradność, gdy wszystko wymykało się z rąk. Dlatego w dorosłości próbują kontrolować każdy szczegół pracy, plan dnia, nawet drobiazgi codzienności. Wierzą, że tylko porządek da im oddech, ale w rzeczywistości to reakcja ego na dawną bezsilność. Jung powiedziałby, ego zakłada pancerz, by nie patrzeć w otchłań nieświadomości. Zamiast ufać życiu kurczowo, trzymają się sztywnych reguł. Ich umysł przypomina zaciśniętą pięść, która nigdy się nie otwiera. A właśnie to zaciśnięcie odbiera im poczucie wolności. Ale nie wszyscy reagują działaniem. Niektórzy wybierają odwrotną drogę, ciszę jako schronienie. Po zranieniu potrzebują przestrzeni. Potrzebują milczenia, aby zebrać siły, aby poskładać wewnętrzne kawałki. Dla nich cisza to nie pogarda. To jedyny sposób, by nie rozpaść się na nowo. Jung nazwałby to wycofaniem, małą śmiercią i odrodzeniem psychiki. Wiedzą, że gdyby pozostali w chaosie, nieprzygotowani byliby pochłonięci przez stare rany. Dlatego cisza staje się ich domem. Ale każdy dom potrzebuje drzwi, bo jeśli pozostaną zamknięte na zawsze, schronienie zamieni się w więzienie. Lekcja brzmi: trzeba wiedzieć, kiedy milczeć, by się odnowić, a kiedy otworzyć się z powrotem na połączenie z innymi. Czwarta cecha. Serce nadmiernie chronione. Wyobraź sobie kogoś, kto wiele razy ufał i wiele razy został zdradzony. Dla niego nieufność stała się instynktem. Analizuje każdy gest, każde spojrzenie, każde słowo, tylko po to, by upewnić się, że nie zostanie zraniony.
Kocha, ale ostrożnie. Wchodzi w relacje, ale zawsze z jedną nogą gotową do ucieczki. Jung tłumaczył to tak: nieświadomość karmiona lękiem zachowuje się tak, jakby zagrożenie wciąż istniało, nawet jeśli rzeczywistość jest inna. Problem w tym, że żadna prawdziwa więź nie może istnieć bez ryzyka i otwarcia. Serce, które zna tylko obronę, nigdy nie pozna pełnej miłości. Aby żyć naprawdę, trzeba odważyć się na możliwość zranienia, bo tylko wtedy powstaje prawdziwe połączenie. Te cztery cechy: nadwrażliwość, przenikająca obsesyjna potrzeba kontroli, cisza jako schronienie i nadmiernie chronione serce, choć tak różne, mają jedno źródło. To ból, którego nie odważyliśmy się zobaczyć. To strategie nieświadomości. Zbroje, które nasze wewnętrzne dziecko musiał stworzyć, aby przetrwać. Ale tak jak każda zbroja, są ciężkie, ograniczają, a gdy brakuje świadomości, zamieniają się w więzienie. Jung nigdy nie mówił, aby je całkowicie odrzucić. Przypominał jedynie, że w dorosłości mamy wybór. Możemy je obserwować, rozpoznawać i używać jako narzędzi, zamiast pozwalać, by stały się naszym losem. To pierwszy krok, by przemienić wrażliwość w dar, potrzebę kontroli w zdrową organizację, ciszę w źródło odnowy, a serce, które kiedyś się bało, w serce zdolne znów kochać. Jest w procesie uzdrawiania pewien paradoks. Ci, którzy doświadczyli najwięcej bólu, często rozwijają cechy najostrzejsze i najpiękniejsze. Są jak stal hartowana w ogniu. Ból zmienił ich, ale też obdarzył szczególną siłą. Pierwszą z tych cech jest wyczulone poczucie sprawiedliwości. Ktoś, kto przeszedł przez niesprawiedliwość, nie znosi już nawet drobnych oznak braku szacunku. Kiedy ktoś przerywa im w pół zdania, kiedy ktoś ignoruje ich granice, albo gdy widzą, że słabszy jest poniżany, reagują gwałtownie. Otoczenie może postrzegać ich jako skrajnych. Ale w rzeczywistości to serce, które było deptane zbyt wiele razy. Carl Jung mówił, że nieuświadomione kompleksy potrafią wybuchnąć w każdej chwili. Tutaj ów kompleks przybiera postać wojownika moralności. Wyobraźmy sobie Emily. Dorastała w rodzinie, gdzie jej głos zawsze był lekceważony. Dorosła do roli kobiety, która w pracy nigdy nie pozwala, by ktokolwiek był poniżany. Potrafi ryzykować nawet własną pozycję, by chronić innych. To, co inni nazywają porywczością.
W jej przypadku jest uczciwością wykuwaną w bólu. Ale ból daje także coś innego. Zdolność widzenia tego, co niewidzialne. Ktoś, kto zna opuszczenie, potrafi dostrzec najmniejszy znak samotności u drugiej osoby. Ktoś, kto żył w strachu, zauważy wymuszony uśmiech kryjący lęk. To swoisty emocjonalny radar, dar, który pojawia się dopiero po przejściu przez mrok. Jung powiedziałby, gdy uczymy się integrować własny ból, otwieramy drzwi do bólu wspólnego, ludzkiego. Spójrzmy na Dawida, psychoterapeutę. Jako dziecko doświadczał przemocy. Dzięki temu w dorosłości nie tylko słucha pacjentów rozumem, ale też sercem, które zna cierpienie. Widzi to, czego nikt nie wypowiada. I właśnie dlatego pacjenci czują się rozumiani. To dar, który rodzi się po upadku, ale dar, który wymaga też granic, by nie zgubić siebie, niosąc ciężar innych. A teraz cecha najbardziej subtelna, lecz dręcząca. Głęboki lęk przed tym, by nie być ciężarem. Wielu ludzi żyje w ciszy, przekonanych, że ich samo istnienie jest problemem. Przepraszają za swoje potrzeby. Przepraszają za drobiazgi. Czasem nawet przepraszają za to, że po prostu są. To poczucie winy nieświadome. Dziedzictwo ran, których nikt nie zauważył. Dziecko wychowane w domu, gdzie każdy jego sygnał był za dużo. Uczy się wierzyć, że ma wartość tylko wtedy, gdy nikomu nie przeszkadza. Wyobraźmy sobie Sara, kobietę, która zawsze opiekuje się innymi, zawsze się uśmiecha, ale nigdy nie prosi o ramię, na którym sama mogłaby się oprzeć. Jej lęk, że stanie się ciężarem, zamknął ją w roli tej, która radzi sobie sama. Paradoks polega na tym, że prawdziwej więzi nie da się stworzyć, jeśli nie odważymy się pokazać własnej potrzeby i kruchości. Proces uzdrawiania zaczyna się, gdy rozumiemy. Mieć potrzeby nie czyni nas słabymi, czyni nas ludźmi. Twoja obecność jest wystarczająca, nawet jeśli nic nikomu nie dajesz. To lekcja trudna, ale konieczna. Jung powtarzał, cień nie znika, kiedy go wypierasz. Wtedy tylko zaczyna tobą rządzić z ukrycia. Dopiero gdy spojrzysz w oczy nieświadomemu poczuciu winy, możesz uwolnić się od fałszywej wiary, że jesteś ciężarem. I wtedy następuje przemiana. Z osoby, która bała się być balastem, stajesz się kimś, kto czuje się godny miłości także w swojej niedoskonałości. Trzy cechy: ostrzejsze poczucie sprawiedliwości, zdolność widzenia niewidzialnego i lęk przed byciem ciężarem mają wspólne korzenie w bólu.
Ale jednocześnie są bramą do subtelnych darów duszy. Są wyzwaniem i są darem. Przypominają nam, że ból nie tylko niszczy. On także zmienia strukturę, przez którą patrzymy na świat. A co ważniejsze, kiedy je rozpoznamy, możemy zamienić reakcje nieświadome w świadome wybory. Bo prawdziwa siła nie polega na tym, że nie boli, ale na tym, że patrzysz w ból i decydujesz się iść z nim dalej. Świadomie i po ludzku. W tym ostatnim fragmencie dostrzegamy najpełniej obraz, który Carl Jung chciał nam ukazać. Po wszystkich ranach, po maskach, po bólu. Człowiek nie tylko pada. On potrafi powstać, zobaczyć świat innymi oczami i żyć życiem pełnym głębokiego sensu. W tym momencie pojawiają się dwie kluczowe cechy: zdolność do doceniania najmniejszych rzeczy oraz potrzeba odnalezienia celu po cierpieniu. Nie są to już ślady ran, lecz zalążki odrodzenia drogi do przemiany. Cechą 12. Zdolność do doceniania najmniejszych rzeczy. Ci, którzy przeżyli cierpienie, wiedzą. Ciepły uścisk, spokojny poranek, szczere spojrzenie. To wszystko, co z pozoru mało znaczące, staje się skarbem bezcennym. Gdy świat był zbyt ciemny, najmniejsze światło staje się życiem. Jung mówił o archetypie mędrca, o kimś, kto przeszedł przez ciemność i powrócił z pokorą. Ktoś, kto otworzył oczy, ale nie patrzy już z pychą. Ten człowiek nie goni za wielkimi złudzeniami, ale potrafi usiąść w ciszy, poczuć wiatr, smakować słodycz kropli wody. I w tych prostych chwilach odkrywa świętość życia. To nie naiwność, lecz mądrość wykuwana przez ból. Dzięki temu, że potrafi docenić to, co małe, zachowuje połączenie z głębszą naturą życia, unikając wpadnięcia w niekończącą się spiralę ambicji i pustki. Cechą 13 dość potrzeba celu po cierpieniu. Sam proces przetrwania to za mało. Dusza, która została zniszczona, zawsze pragnie znaleźć dlaczego. Dlaczego wciąż tu jestem? Dlaczego musiałem przejść przez te wszystkie straty? To pytanie nie jest już pełne rozpaczy, lecz staje się napędem, by przemienić cierpienie w misję, w cel. Jung mówił, że to początek procesu indywiduacji, gdzie człowiek przestaje być ofiarą własnej historii i zaczyna ją przekształcać w świadomość, w światło, które prowadzi. Osoba, która kiedyś upadła, może stać się przewodnikiem, podzielić się swoją historią, używać swojego bólu, by dotknąć serc innych.
Pokazać, że rana nie tylko niszczy, ale może stać się źródłem siły. Znajdują oni powód, by żyć, nie uciekając przed bólem, ale by wnieść światło tam, gdzie wcześniej była ciemność. A gdy połączymy te dwie cechy, dostrzegamy piękny paradoks: prostota i wielkość. Osoba, która przeszła przez ciemność, potrafi usiąść z opadającym liściem, ale jednocześnie pragnie, by jej życie miało większe znaczenie. Nie jest już pędzona przez złudzenia, ale nie godzi się żyć płytko. W tej kombinacji zaczyna się prawdziwe, pełne życie. W konkluzji możemy powiedzieć, wszystkie te cechy, od zbroi superniezależności przez nadmierną empatię, lęk przed prawdziwymi relacjami, aż po zdolność do doceniania małych rzeczy, nie są tylko ranami, są dowodem na pierwotną siłę. Są mapą, która opowiada historię tego, co każdy z nas przeszedł, by przetrwać, by iść dalej. Carl Jung powiedział: drzewo wznosi się ku niebu wprost, ale jego korzenie sięgają piekła. Tylko ci, którzy zanurzyli korzenie w ciemności, potrafią sięgnąć nieba. A ty, noszący w sobie wszystkie te cechy, nie jesteś uszkodzony, nie jesteś zniszczoną istotą. Jesteś tym, który przeżył. Posiadasz niezwykłą siłę. Ważne jest to, że nie musisz pozwalać, by ból cię prowadził. Możesz spojrzeć na niego, docenić go, bo to on cię ukształtował. Ale teraz chodzisz wolnymi nogami z sercem, które wybiera miłość, z oczami, które dostrzegają piękno w najmniejszych detalach. Wnioski, które płyną stąd, są bardzo jasne. Ból nie jest końcem. Jest przecinkiem, który otwiera nowy rozdział. Jeśli tu jesteś, to znaczy, że masz szansę na przemianę. Jeśli upadłeś, to znaczy, że możesz się podnieść. A jeśli czułeś się zagubiony, pamiętaj, że to zagubienie może przybliżyć cię do największego pytania, jaki jest naprawdę mój cel? Nie jesteś zdefiniowany przez to, co się wydarzyło. Jesteś zdefiniowany przez to, jak zamieniasz to w podróż, w dar dla siebie i dla świata.
Dziękujemy Wam, że jesteście z nami i słuchacie treści, które tworzymy na kanale Mapa Duszy. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, zostaw proszę łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić naszych nowych materiałów. A teraz przechodzimy do głównego tematu dzisiejszego odcinka.